Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz, a przed nami ligowy spektakl. No, jestem ciekaw opinii o drużynie gospodarzy dyrektora Szaranowicza.
Imponująca forma w ostatnich kilku spotkaniach. Myślę, że trener ma podstawy być zadowolonym ze swoich piłkarzy.
Arbitrem w dzisiejszym meczu jest Zachariasz Krzywicki. Właśnie rozpoczęli spotkanie. Mateusz Matras. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Mariusz Magiera. Klasa, styl i forma obu drużyn są podobne. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Mateusz Zachara. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Radosław Sobolewski. Out dla Górnika. Tomas. Pewnie obronił ten daleki strzał.
Madej. Czy to wykorzysta? Będzie strzelał? Swoją interwencją wyjaśnił wszystko. Świetny odbiór. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Nie wahał się arbiter i sięgnął po żółtą kartkę. Zupełnie nieudany wślizg, niebezpieczne to było.
Na szczęście sędzia był blisko całej sytuacji i słusznie odgwizdał przewinienie.
Tomas. Cudownie dograł. Poprzeczka! Piłka nadal w grze. Tomas. Ale znakomicie! No i wyjaśniają groźną sytuację dalekim wybiciem. Wejście obrońcy, jak zareaguje arbiter? Sędzia pokazał żółtą kartkę. Widać w tej powtórce, że zawodnik spóźnił się z interwencją.
Tak, sędzia nie miał innego wyjścia, jak tylko odgwizdać ten faul.
Lisowski. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Radosław Sobolewski. Tomas. No, może być groźnie. Atak Górnika Zabrze. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Precyzyjne dogranie głową. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Mateusz Matras. Dobra wymiana podań. Tomas. Patryk Małecki. Mateusz Matras. Fatalne podanie, no i strata.
Mateusz Matras. No i mamy dobry, udany odbiór. Tomas. Mateusz Zachara. Dobrze, przebił się. No, będzie gol! Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Tomas. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy. Jest remis, mimo że w pierwszej połowie wyraźnie. Spotykamy się po przerwie i właśnie Górnik Zabrze rozpoczął drugą połowę. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Patryk Małecki. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Zachara. Tomas. Łukasz Madej. Mateusz Zachara. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Nie dał się zaskoczyć, dobrze wybił obrońca tę piłkę. Lisowski. Patryk Małecki. Rafał Murawski. A udało mu się odebrać piłkę. Zachara. Wybiega na pozycję. Będzie strzelał? Broni. Piłka wychodzi w pole.
Szanowni Państwo, informujemy, że nasze autobusy mają poważne opóźnienia.
Seweryn Gancarczyk.
Jeżeli to możliwe, gorąco zalecamy skorzystanie z innych środków transportu.
Łukasz Madej.
Przepraszamy w imieniu agencji.
No, może być groźnie. Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Nowy gracz na boisku. No i nadzieja na to, że to on może odmienić. Ale wspaniała bramka.
Ależ miło popatrzeć na tę zdobytą bramkę.
Nieczęsto można zobaczyć w futbolu takie perełki. Centra z rzutu rożnego z lewej strony i wspaniała bramka.
Spójrzmy na to z innego kąta. No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy. Marcin Robak. Robak. Mateusz Matras. Dobra pozycja do oddania strzału. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Danch. Łukasz Madej. Tomas. Dobrze się pokazał. Strzela! Broni i grają dalej. No i proszę, udało się odebrać piłkę. Górnik Zabrze przy piłce, przypominam, prowadzi jedną bramką. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Zachara. Dobre odebranie piłki bez faulu. Małecki. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Tomas. Rafał Murawski. Dobrze i przejął. Tomas. Lisowski. Marcin Robak. Spotkanie kończy się zwycięstwem Górnika Zabrze.
Z powodu nasilenia wiatru prosimy o
Niesamowite spotkanie i wygrana w pięknym stylu.
Wielka gra napastników, znakomita postawa ataku.
Mecz komentowali dla Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpak.